Czy pięć tygodni wystarczy, aby się zmienić i znaleźć w sobie to, co najcenniejsze? My mamy nadzieję, że tak. Dziewczęta z projektu Lady są tego dowodem, a dziś dotarły do finału. Jednak każda z nich zasługuje na miano damy projektu Lady, to według zasad programu wygra go tylko jedna zwyciężczyni, tak jak Chanel Lolita von Unkszpaugensenszef otrzyma milion simoleonów oraz studia na Uniwersytecie Simowym. Która z dziewcząt rozpocznie nowe życie? Oglądacie finał drugiej edycji projektu Lady. Zostało tylko sześć dni do finału. W tym tygodniu dziewczyny będą miały wiele niespodzianek, o których za chwilę powie mentorka Małgosia.
Usiądźmy. I jak dziewczyny, jak się czujecie przed wielkim finałem? Ja to w ogóle nie dowierzam. Nie przypuszczałam, że tak daleko zajdę w tym programie. Pewnie wiecie, że to nie koniec niespodzianek w tym tygodniu. Zdradzę wam trochę jednej z tajemnic. Po śniadaniu musicie być przygotowane, ponieważ pojedziecie do pewnych osób, które potrzebują wsparcia i będziecie musiały się nimi zająć.
Pierwsza moja myśl, dzieci, myślę, że pojedziemy do szpitala dziecięcego zabawiać chore dzieciaczki.
Mam nadzieję, że i te osoby oraz wy będziecie zadowolone i spędzicie miło czas. Miłego dnia, dziewczęta.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Po zjedzonym śniadaniu i przygotowaniach do wyjścia, taksówka już czekała, aby zawieźć finalistki do niespodzianek, na które czekały.
To chyba ten dom. Dzień dobry, jestem Agnieszka.
Witaj kochanie, jestem Teresa. Proszę zdejmij kurtkę i się rozgość. Ja zrobię nam gorącej kawy, pewnie zmarzłaś.
No strasznie zimno. Nagle zaczął padać śnieg i zrobiło się mroźno.
Posiedź chwileczkę, skarbie. Już robię kawkę. Opowiedz mi trochę o sobie. Czemu zgłosiłaś się do projektu Lady?
Wie pani, jak to jest. Nie radziłam sobie w życiu, codziennie piłam alkohol i łykałam tabletki, jakie zalecił mi psychiatra. Nie radziłam sobie i nie umiałam znaleźć nigdzie pomocy.
Na pierwszy rzut oka wydaje się normalną dziewczyną, ale gdy usłyszałam, że miała próby samobójcze i nie umiała znaleźć pomocy, to strasznie mi się jej zrobiło żal. Może upiekę ciasto, co ty na co?
Ja to zrobię.
Ale przestań. Jesteś przecież gościem.
Proszę usiąść, uwielbiam piec ciasta. Pani sobie odpocznie.
Rodzice muszą być z ciebie dumni.
Ale ja nie mam rodziców.
Ojej. Przepraszam. Nie wiedziałam. Bardzo mi przykro.
Nic nie szkodzi pani Tereniu.
Agnieszka jest bardzo silną dziewczyną. Opowiedziała mi wszystko, przez co przeszła. To straszne, jak musiała cierpieć ta biedna dziewczyna. Trzymam za nią kciuki, aby wygrała ten program. Dziękuję, że do mnie przyszłaś.
To ja dziękuję za to, że mnie pani tak ugościła.
Do widzenia.
Do zobaczenia pani Tereniu. Pani Terenia jest fantastyczną osobą, miłą i ciepłą. Czułam się, jakby ona była moją ukochaną babcią.
To pewnie to mieszkanie. Halo, dzień dobry.
Co, o Najświętsza Maryjko, przepraszam.
Ja nie Maryjka, ja Klaudia.
Witaj, jestem Klementyna.
Klaudia, bardzo mi miło.
Usiądźmy, pewnie zmęczyłaś się podróżą.
Pani Klementyna jest bardzo sympatyczną starszą panią. Przez moment myślałam, że to moja babcia. Od kiedy pani gra na pianinie? Bo pierwsze co zobaczyłam po wejściu to właśnie to pianino.
Kiedy miałam dziesięć lat, to zaczęłam z tego co pamiętam. Może chcesz, abym ci coś zagrała?
Z chęcią posłucham. Tak się wsłuchałam w granie pani Klementyny, że zapomniałam o rzeczywistości. Moja babcia też grała na instrumentach. Czułam się, jakbym u niej była. Kim są osoby na tych zdjęciach?
Och, to mój mąż Franek, zginął podczas pierwszej wojny simowej. Poznaliśmy się, gdy miałam szesnaście lat, a on chyba siedemnaście. Potem graliśmy w zespole, ponieważ zamiłowanie do muzyki nas połączyło.
A ta dziewczyna?
A ta dziewczyna na górnym zdjęciu to ja, gdy miałam właśnie szesnaście lat. O, a tutaj jest moja złota płyta, którą wygrałam na konkursie zwanym Międzysimowe Granie Pianinowe w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Usiądźmy na chwilę, zaraz zrobię kawę i pokroję ciasto.
Chciałam pani coś powiedzieć. Bardzo mi pani przypomina moją świętej pamięci babcię. Też miała zamiłowanie do grania na instrumentach razem z dziadkiem.
Jeśli chcesz, to możesz mówić do mnie babciu, będzie mi bardzo miło.
Dobrze, babciu? Bardzo się ucieszyłam, gdy pani Klementyna, znaczy się babcia, pozwoliła mi mówić tak do niej. Brakuje mi mojej babci, to już rok odkąd jej nie ma.
Klaudia to uporządkowana i delikatna dziewczyna. Cieszę się, że zostałam jej przyszywaną babcią. Sama nie mam wnucząt i nigdy nikt tak do mnie nie mówił.
Dziękuję za spotkanie.
To ja dziękuję, moja wnusiu, że przyszłaś. Znasz adres, jesteś zawsze mile widziana.
Do zobaczenia.
Papa kochanie.
To spotkanie czegoś mnie nauczyło. Bardzo się cieszę, że poznałam panią, znaczy się babcię Klementynę. Zawsze gdy znajdę czas, to będę ją odwiedzać.
Finał nadchodzi wielkimi krokami. Czas najwyższy wybrać strój, w jakim się pokażą finalistki, ponieważ finał już jutro.
Dziewczęta, jak pewnie wiecie, jutro wieczorowa gala. Dlatego dzisiejsze wasze zadanie jest takie, aby przy pomocy pani Marcelli Kusiokopury wybrać swój strój wieczorowy. Miłej zabawy i do zobaczenia jutro na wieczorowej gali, kochane.
To jak, która pierwsza chce przymierzać?
Mogę ja?
Proszę bardzo. Idź za kotarę, tam są wieszaki z ubraniami. Jak będziesz gotowa, to wyjdź za kotary i się pokaż.
Okej, okej. Dobra już.
Nie, zmień to.
Ale dlaczego? Ładnie jej w tym.
Pamiętajcie, że to jest gala finałowa, a nie przyjęcie do pierwszej komunii.
I tak mi się ta sukienka nie podoba.
W sumie mi też.
I to jest to, ta idealnie do ciebie pasuje.
Klaudia, jak się w niej czujesz?
Szczerze, lepiej niż w tamtej, wolę taką prostą czerwoną niż z jakimiś wstążeczkami.
I właśnie ta zostaje. Pora na ciebie, Agnieszka. I jak, podoba ci się?
Od razu mówię, że wyglądam jak stara babcia w tych kwiecistych wzorkach.
To prawda, kwiatom mówimy nie, przebierz się w co innego. No i to jest suknia w sam raz dla ciebie, strzał w dziesiątkę. Podoba ci się?
No jest sto razy lepsza od tej, co miałam przed chwilą.
Dziewczyny, mamy to.
Gdy nad pałacem w Lazurowej Promenadzie włączyły się światła, a na czerwonym dywanie pojawiły się uczestniczki, rodziny oraz grono mentorskie, to mogło chodzić tylko o jedno. Galę finałową drugiej edycji projektu Lady czas zacząć.
Witam Państwa na wieczorowej gali finałowej drugiej edycji projektu Lady. Przywitajmy gromkimi brawami nasze dwie cudowne finalistki. Poproszę wszystkich, aby podeszli bliżej. Nadszedł czas na finałowe przemowy uczestniczek. Proszę Klaudia, ty pierwsza.
Witam Państwa serdecznie. Jestem tak zestresowana, że nie wiem co powiedzieć. Gdy przyszłam do programu, tak się złożyło, że z Agnieszką razem weszłyśmy do pałacu, to kompletnie nie mogłam siebie odnaleźć. Byłam imprezowiczką, która była uzależniona od alkoholu i nie wiedziałam, co to jest umiar. Dzięki temu programowi zaczęłam być silniejsza i właśnie zaczęłam walczyć z moim uzależnieniem od alkoholu. Mamusiu kochana, mówię ci, to ja, twoja najukochańsza jedyna córka, którą masz.
Uważam, że my wszystkie wygrałyśmy, ponieważ dostałyśmy się do tego programu. Nieważne, która teraz wygra, ważne, że się zmieniłyśmy.
Teraz kolej Agnieszki.
Nie wiem, jak opisać to, co teraz czuję w sobie. Jestem po prostu szczęśliwa, że tu jestem. Najbardziej to chciałam podziękować mentorkom za opiekę nad nami. Pani Gosiu, jest pani niesamowitą kobietą i wielkim wsparciem. Była pani dla nas aniołem, który nas wspierał w złe dni. A pani pierwsze warsztaty zapamiętam do końca życia. Gdyby nie pani, to pewnie bym sobie w życiu nie poradziła. A teraz czuję w sobie siłę do życia. Pani pani Madziu jest kobietą ideał, damą w stu procentach, pełną manier, od której się nauczyłam wiele rzeczy, na przykład jak rozmawiać na rozmowach kwalifikacyjnych, aby dobrze wypaść. Chciałam też podziękować Państwu za przyjście i mentalne wsparcie od Was, a wygranymi są wszystkie uczestniczki. Dziękuję bardzo.
Tuż po przemowach finalistek, grono mentorskie udało się na naradę. Każdy typował swoją zwyciężczynię, a wybór argumentował konkretnymi przykładami. Mentorki wysłuchały sugestii wszystkich obecnych i musiały podjąć jedną i niezmienną decyzję. Która dziewczyna wygra drugą edycję projektu Lady? Tego dowiemy się za chwilę.
Trzymam mocno kciuki za moją córkę Klaudię, ale nawet jak nie wygra, to i tak dla mnie jest wygraną w stu procentach.
Myślę, że wygra Agnieszka. Ona zrobiła duży postęp w tym programie i wygrana się jej należy.
Grono mentorskie zadecydowało. Mam zaszczyt ogłosić, że drugą edycję simowego projektu Lady wygrywa Agnieszka Szymanek.
O Boże, ja wygrałam?
Kochana, gratulacje, zasłużyłaś na wygraną. Powodzenia na studiach na Uniwersytecie Simowym.
Nadal w to nie wierzę. Niech mnie ktoś uszczypnie. To jest najlepsze spełnienie marzeń w moim życiu.
Agnieszka przeszła wiele w swoim życiu. Będąc w projekcie zapracowała na wygraną moim zdaniem.
Pani Agnieszka jest bardzo silną kobietą, widać to teraz po niej, życzę jej wytrwałości i szczęścia w życiu.
Diamonds and pearls, diamonds and pearls, don't make you a lady. Hey. All around the world, look at these girls, driving themselves crazy.
Ever.